Według danych Instytutu Matki i Dziecka oraz Narodowego Funduszu Zdrowia aż dziewięćdziesiąt procent dzieci w Polsce ma wady postawy, okrągłe plecy, koślawe kolana, płaskie stopy. Większość to wady nabyte, to pokłosie siedzącego trybu życia, godzin spędzonych przed komputerem czy telefonem.
Należy obserwować swoje dziecko od najmłodszych lat i jeżeli coś jest niepokojącego, jest mocna asymetria w ciele, asymetria tułowia, kończyn, coś zauważamy, co wydaje nam się podejrzane, to wtedy już się należy zgłosić do specjalisty. Bezpiecznym wiekiem jest wiek tak do, sześć, do szóstego roku życia, żeby, to, żeby był czas na korekcję tego wzorca ruchowego.
Bo w późniejszym wieku znacznie trudniej jest wyprostować postawę.
Z wiekiem nasze ciało kostnieje, więc robimy się bardziej sztywniejsi, co widać między dzieckiem, co ma trzy latka, a osobą, co ma trzydzieści lat, więc faktycznie z wiekiem jest coraz trudniej to wyprowadzić, natomiast nie jest to niemożliwe.
Dobrym momentem, aby popracować nad naszym kręgosłupem, jest lato. Dzieci spędzają więcej czasu na świeżym powietrzu. Ruch to zdrowie, a prosty kręgosłup to lepsze samopoczucie i brak bólu w przyszłości.
Ruch to jest biomechanika naszego ciała. Jeżeli nie mamy ruchu, to nasze ciało zastyga. I jeżeli nie prowadzimy odpowiedniego sposobu żywienia, to też nasze tkanki są źle odżywione i nasze stawy.
Zatem w wakacje warto ograniczyć czas spędzany przed ekranem, zachęcać do ruchu i zmienić dietę.